Cześć, Katarzyna Pura z tabletowo.pl. Ktoś jakiś czas temu się mnie zapytał, czy jeszcze nie mam dość testowania tabletów. Otóż nie. I tak tym razem w moje ręce wpadł Samsung Galaxy Tab 2 10.1, czyli jeden z tańszych markowych 10-calowych tabletów dostępnych na polskim rynku. Urządzenie to pracuje pod kontrolą Androida 4.0, ale wiele wskazuje na to i mówi się o tym od dość długiego czasu, że otrzyma aktualizację do 4.1 Jelly Bean, aczkolwiek wciąż nie wiadomo, kiedy to może nastąpić. Warto tutaj wspomnieć, że na system nałożona została nakładka producenta, która dodaje oprócz trzech standardowych przycisków systemowych, czyli wstecz, home i działające aplikacje, jeszcze przycisk do robienia screenshotów. No właśnie jeden zrobiłam. W tym momencie się zapisuje. Możemy zapisać albo anulować. Zapisałam. Jeszcze jeden przycisk jest na środku belki. I tu mamy dostępne mini aplikacje. Jest to alarm, czas na świecie, e-mail, kalkulator, menadżer zadań, odtwarzacz MP3, telefon, terminarz i wiadomości. Możemy, korzystając na przykład z internetu, otworzyć sobie w tle aplikację telefonu, która się pojawia po jakimś czasie, albo na przykład, no niech będzie odtwarzacz MP3. Oczywiście możemy go dowolnie przesuwać, w którą tylko stronę chcemy, nie możemy tylko zmniejszać tego okienka niestety. Urządzenie oferuje oczywiście standardowe możliwości, jak każdy tablet internetowy. Zacznijmy może od przeglądarki internetowej, bo nie oszukujmy się, chyba to najczęściej robimy korzystając z tabletu. To, czyli przeglądamy internet. W końcu do tego to urządzenie zostało stworzone przede wszystkim. I tu nie ma się do czego przyczepić. Strony ładują się szybko i płynnie. Wszystko działa tak, jak powinno. Sam ekran, jak widzicie, reaguje bardzo szybko i nie można mieć tu żadnych jakichkolwiek zastrzeżeń. Oczywiście multitouch również działa bez problemów. Skoro już jesteśmy przy przeglądarce internetowej, warto wspomnieć o odtwarzaniu filmików z YouTube'a. Ładowanie pliku chwilę musi potrwać. Przy okazji możecie sprawdzić, jak działają i radzą sobie głośniki znajdujące się wyjątkowo po obu stronach urządzenia.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
O, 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 o.
To oczywiście tylko próbka możliwości, nie będę Was zanudzać, ale głośniki radzą sobie naprawdę dobrze. Dźwięk odtwarzany nawet na najgłośniejszym ustawieniu jest całkiem ok, ale można się minimalnie przyczepić do jakości. Zaczyna czasami harczeć, w zależności od gatunku muzyki, jakiego aktualnie słuchamy. Oczywiście Samsung przyzwyczaił nas do tego, że mamy szereg preinstalowanych aplikacji. I tak znajdziemy tutaj bardzo przydatne aplikacje, takie jak na przykład notatka. Możemy, o, tu jeszcze warto właśnie wspomnieć, że tekst możemy wprowadzać zarówno za pomocą klawiatury, która jest naprawdę wygodna, ale także za pomocą mowy. W tym momencie nie będzie i tak nic słychać, więc niestety. A jednak działa. Widzicie, że działa. Myślałam, że nie załapię. A jednak. Dobra. <laughs> Całkiem, całkiem sympatycznie to wyszło. Ale to jeszcze też nie wszystko, bo tekst możemy wprowadzać za pomocą... Możemy po prostu go napisać na tablecie palcem, ale jak zaraz zobaczycie, jest to niestety nie do końca dopracowany system. No właśnie, napisałam tabletowo, wyszło jakieś łablem fu, a teraz napiszę jeszcze inaczej i tak nie rozpozna. Jeszcze widzimy przy okazji, jakie jest opóźnienie między tym, jak piszemy po ekranie, a momentem, w którym faktycznie to, co napisaliśmy, jest przetworzone na cyfrowy tekst. No, mówi się trudno, nie jest to Samsung Galaxy Note 10.1, w którym mamy do dyspozycji rysik, który świetnie, naprawdę świetnie działa i system rozpoznawania pisma ręcznego w tamtym urządzeniu jest naprawdę doskonały. Ale tu warto wiedzieć, że taka opcja istnieje. Tą notatkę anulujemy, wyjdziemy. Do tworzenia tekstów jest jeszcze przydatna aplikacja Polaris Office. Tutaj możemy stworzyć zarówno dokument tekstowy Worda od 97 do 2003, jak i 2007. Oczywiście możemy tworzyć również arkusze Excela i pokazy slajdów dzięki PowerPoint. Również w wersji 97 2003 i 2007 możemy też tworzyć dokumenty tekstowe zwykłe. Dajmy na to, że chcemy stworzyć jakiś dokument wordowski. Chcemy coś wpisywać za pomocą klawiatury, ale to akurat w tym momencie jest mniej ważne. Chciałam Wam pokazać, że mamy do dyspozycji naprawdę wiele opcji modyfikacji tekstu, jak chociażby zmiana czcionki, zmiana jej rozmiaru, koloru, różne efekty możemy dodawać. Możemy zrobić wcięcie akapitu, wypunktowanie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę opcji jest sporo, więc jeżeli chcecie korzystać z tabletu jako z notatnika, będzie to naprawdę ciekawe rozwiązanie.
A to wciąż oczywiście nie wszystkie możliwości tego urządzenia, bowiem zostało wyposażone w 3G. Akurat ten konkretny model, który testowałam. To oznacza, że nie tylko mogę korzystać z internetu w miejscach, w którym nie mam dostępu do Wi-Fi, ale również mogę wysyłać SMS-y i prowadzić rozmowy telefoniczne. Kolejna sprawa to oczywiście wideo. Swoją drogą widzicie, że animacje przejścia między jednym pulpitem a do drugiego niestety nie jest aż tak bardzo płynne, jakbyśmy tego oczekiwali. No ale tu będzie, że się czepiam, no ale od tego jestem. Widziałam szybsze animacje. A tak radzi sobie urządzenie z odtwarzaniem wideo.
It's a robbery, but what we're after is not yours. Listen up. We're coming down to empty that vault. You have to give me your authorization password. Okay. This is the captain. We may experience some slight turbulence and then explode.
Standardowo skupimy się również na przeglądaniu PDF-ów. Jak tylko je znajdę oczywiście. <laughs> Zrobimy to jak zawsze w pionie. Plik 50 mega na sam początek. Otworzył się w miarę szybko. Pierwsza, druga strona. Na trzecią trzeba było już nieco bardziej poczekać dłużej. I kolejne wczytywanie kolejnych stron już trochę niestety trwa. Złapanie ostrości, jak widzicie, niestety trwa dość długo, ale to kwestia trochę cierpliwości. Należy zauważyć, że ekran wyposażony jest, znaczy <laughs> urządzenie wyposażone jest w ekran o przekątnej 10,1 cala i rozdzielczości 1280 na 800 pikseli, która zapewnia komfortowe czytanie nawet trzymając urządzenie w pionie, a to oznacza, że bez potrzeby powiększania tak naprawdę możemy przeczytać treść, którą widzimy na ekranie. No jeżeli ktoś nie widzi, może oczywiście ją przybliżyć. To był plik 50 mega, teraz ważący, no widzicie opóźnienie między tym, jak dotknę przycisku wstecz, a momentem, w którym aplikacja się wyłącza. Niestety to jest dwurdzeniowy procesor, który w porównaniu z czterordzeniowym w Galaxy Note 10.1, no niestety niebo a ziemia, 10.1 wygrywa Note oczywiście. I tu mamy ciekawą sytuację, w której urządzenie otwiera szybciej PDF-y większe <laughs> niż mniejsze. Ten PDF waży 95 mega.
I wciąż nie złapało ostrości. Trzeba mieć trochę cierpliwości i trochę dłużej poczekać. Ale standardowo nie byłabym sobą, gdybym w coś nie zagrała. Też standardowo właśnie będzie to asfalt. No i to jest właśnie to, o czym mówiłam, że głośniki zaczynają harczeć na dość dużej głośności w zależności od gatunku. Chwilę musimy poczekać, aż gra się załaduje. I zaraz sobie trochę pojeździmy. W międzyczasie mogę wam powiedzieć kilka słów na temat działania tego tabletu. Mając porównanie z Galaxy Note 10.1, z którym miałam do czynienia przez dłuższy czas i którego uważam za jeden z najlepszych tabletów 10-calowych dostępnych obecnie na rynku. No niestety Galaxy Tab 2 10.1 nie powalił mnie na kolana. Ale pamiętam jednocześnie o tym, że jest to urządzenie skierowane do zupełnie innej grupy odbiorców, którzy są nieco mniej wymagający. Szybkość działania tego urządzenia pozostawia wiele do życzenia, ale niewątpliwie stosunek jakości i parametrów technicznych do ceny, w jakiej jest oferowany ten tablet, jest naprawdę dobry.
Welcome to Hawaii.
No i tak się właśnie gra na tym urządzeniu. Swoją drogą nadużywam słowa urządzenie. Rozwaliłam się, to znak, że trzeba już kończyć. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego urządzenia, to oczywiście, znowu powiedziałam urządzenie, <laughs> to oczywiście pozostaje do waszej dyspozycji. No i co? Pozdrawiam was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo.pl.